Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich tych, którzy są ze mną niemal codziennie albo bardzo często lub też rzadziej, ale także tych, którzy trafili tutaj po raz pierwszy. Nazywam się Ania Borkowska, jestem żoną Michała, od 24 lat mamą Pawła, Faustyny, jestem doradcą rodzinnym i przez wiele lat pracowałam jako nauczycielka. Seria, którą oglądacie, jest dzieleniem się przemyśleniami, które zrodziły się w moim sercu po przeczytaniu Słowa Bożego z danego dnia. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Muszę Wam powiedzieć, że Pan Bóg jest naprawdę niesamowity, a zaraz Wam powiem dlaczego. Jechałam właśnie na ławeczkę moją, bo ja zazwyczaj nagrywam te filmy na takiej ławce w otoczeniu przyrody. Mam takie swoje specjalne miejsce, gdzie jest cisza, gdzie prawie nikt nie przychodzi, gdzie mogę spokojnie ten materiał nagrać. Ale dzisiaj, kiedy wyjeżdżałam na tą ławeczkę, zaczął padać deszcz. Właśnie ten deszcz pada. A ja chciałam Wam opowiedzieć dzisiaj o drzewku, które rośnie za mną. Mam nadzieję, że je troszeczkę widzicie. To jest taka wierzba połączona z topolą. To są gałązki topoli i wierzby wsadzone razem w ziemię. Chciałam o nim opowiedzieć, bo ono nawiązuje do dzisiejszych właśnie czytań. I wiecie, zobaczcie, jak to się potoczyło. Chciałam Wam o nim opowiedzieć i Pan Bóg mnie tutaj zatrzymał właśnie w domu przez ten deszcz i mogę Wam to drzewko pokazać. A więc skąd ono się wzięło w naszym ogrodzie? To jest palemka wielkanocna, to jest palemka z Niedzieli Palmowej. Ja zawsze robię takie żywe palemki i kiedyś połączyłam gałązki właśnie wierzby z gałązkami topoli, jakoś tam przystroiłam, powiązałam to i później po poświęceniu włożyłam to do wazonika. I zobaczyłam, że oczywiście te rośliny zaczęły wydawać korzenie, więc szkoda było mi ich wyrzucać, spalać i wsadziłam je do ziemi. I one bardzo szybko wyrosły, jak to właśnie wierzba i jak to topola. I teraz dają nam cień, dają nam tutaj takie orzeźwienie, kiedy są upały. Kiedy tutaj wchodzi się na tył naszego ogrodu z ulicy, gdzie są nagrzane kafle, to czuć taki po prostu orzeźwiający powiew. Tutaj się po prostu dobrze siedzi, nawet jak są wysokie temperatury, właśnie dzięki między innymi temu drzewku, które wyrosło, aby dawać nam cień, aby dawać nam ochłodzenie, aby dać coś z siebie.
I my także jesteśmy powołani do tego, żeby dawać coś z siebie. Jesteśmy powołani do tego, żeby umierało nasze ego, żeby umierał nasz egoizm, a żebyśmy się rodzili dla innych ludzi, żebyśmy potrafili dawać siebie innym ludziom. Mądrze, mądrze i zawsze tak, jak pragnie tego Bóg. Nie na wszystkie strony, nie ponad siły, nie do upadłego, nie tak, żeby stracić swoje zdrowie, ale troszcząc się o siebie, dawać także siebie innym. Właśnie tak, na miarę tego, czego oczekuje od nas Bóg. I wtedy to będzie dobre, wtedy to nas nie zniszczy, wtedy to nas nie wypali, takie dawanie się drugiemu człowiekowi. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie słowa. A wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. Zobaczcie, dla mnie to jest takie właśnie niesamowite wskazanie na to, że powinniśmy wyzbywać się egoizmu, że uzdrowienie, które niesie Bóg, to dotknięcie Boga, ono powoduje to, że my jesteśmy w stanie usługiwać innym, że jesteśmy w stanie dawać siebie innym. Zaraz też wstała uzdrowiona, tak? Czyli ona została uzdrowiona, być może nie tylko z gorączki, być może także z egoizmu, być może także z tego zapatrzenia w siebie. Nie wiemy, to już jest takie moje domyślanie się. Natomiast pewne jest to, że uzdrowiona usługuje, czyli Jezus uzdalnia ją do tego, żeby dawała siebie innym. Zobaczcie, tu nie ma niczego innego wspomnianego, tylko właśnie to, że ona po tym uzdrowieniu usługiwała im. I myślę, że dopóki nie wyzbędziemy się egoizmu, dopóty Pan Bóg też będzie miał problemy z tym, żeby nas jakoś podnosić, żeby nas, my jakby przez to, że jesteśmy egoistami, nie pozwalamy Bogu okazywać tej Jego mocy, Jego miłości. My blokujemy, nasz egoizm jest tym, co blokuje miłość, którą Pan Bóg chce przez nas dać drugiemu człowiekowi. I to jest takie przykre, że możemy swoim ja, swoim zapatrzeniem się w siebie, nastawieniem na siebie, na zaspokajanie tylko i wyłącznie swoich potrzeb, możemy blokować miłość Bożą. Możemy blokować to, że Pan Bóg będzie chciał przez nas dawać siebie światu. Możemy blokować ten nasz wzrost, możemy nie dopuścić do tego, że staniemy się taką właśnie topolą, taką wierzbą, która będzie dawała cień, która będzie przynosiła orzeźwienie. I to jest przykre, to jest takie no smutne, że tak może być, że my możemy, że my mamy taką władzę, żeby to właśnie zablokować. Dzisiaj też w pierwszym czytaniu właśnie święty Paweł mówi o tym takim byciu takim dzieckiem jeszcze, wiecie, kiedy człowiek jest jeszcze taki niedojrzały, nieduchowy, gdzie jest właśnie skupiony na sobie. Posłuchajcie. Nie mogłem, bracia, przemawiać do was jako ludzi duchowych, lecz jako do cielesnych, jako do niemowląt w Chrystusie. Ciągle przecież jesteście cieleśni. Jeżeli bowiem jest między wami zawiść i niezgoda, to czyż nie jesteście cieleśni i nie postępujecie tylko po ludzku? Skoro jeden mówi, ja jestem Pawła, a ja Apollosa, to czyż nie postępujecie tylko po ludzku? Kimże jest Apollos? Albo kim jest Paweł? Sługami, przez których uwierzyliście według tego, co każdemu dał Pan. Ja siałem, Apollos podlewał, lecz Bóg dał wzrost. Otóż nic nie znaczy ten, który sieje, ani ten, który podlewa, lecz ten, który daje wzrost. Bóg. Widzicie, umniejszyć się przed Bogiem, tak? To jest chyba właśnie ten taki klucz do sukcesu, do pokonania właśnie egoizmu. Uniżyć się przed Bogiem. Ja nic nie znaczę. Ja nic nie znaczę. Bóg wszystko mi daje, Bóg jest ten, który sieje, ja jestem takim narzędziem w Jego ręku, ja mogę być narzędziem, mogę nieść miłość, ale tę miłość On wlewa w moje serce. Ja nie jestem źródłem miłości, ja nie jestem źródłem dobra. On jest źródłem wszelkiego dobra. I to tam tak właśnie przywraca nam takie właściwe patrzenie, właściwą perspektywę, żeby się zapatrzyć nie w siebie, tylko w Boga, że to On jest tym, który daje wzrost. Dzisiaj byłam rano na mszy holenderskiej i tam przetłumaczony ten tekst jest w ten sposób, to pierwsze zdanie. Nie mogłem, bracia, przemawiać do was jako ludzi duchowych, lecz jako do cielesnych. A tam jest powiedziane, nie mogłem, bracia, przemawiać do was jako ludzi duchowych i nieegoistycznych. Czyli święty Paweł nie mógł jeszcze przemawiać do nich takim językiem duchowym, Bo oni wciąż byli egoistami, oni wciąż byli tymi dziećmi nastawionymi na siebie. Jako do niemowląt w Chrystusie, tak? Niemowlę szuka uwagi całkowitej. Ono chce całkowicie skupiać na sobie. Ono dopiero w miarę wzrostu dziecko jest uczone tego, że nie jest pępkiem świata, że są jeszcze inni ludzie. Natomiast kiedy się rodzi, ono przychodzi z takim nastawieniem, żeby tylko brać. Ono nic z siebie nie daje przecież. Dopiero później uczy się tego powoli, właśnie wyzbywać tego egoizmu. I my możemy być takimi niemowlętami w Chrystusie i wtedy nie będziemy mogli dalej się rozwijać, bo ciągle będziemy tkwić w tym właśnie punkcie niemowlęctwa. Gdy będziemy karmić ten nasz egoizm, to on będzie ciągle wzrastał i będziemy ciągle takimi niemowlętami, no a chyba nie zależy nam na tym, nie? Ilekroć, wiecie, w moim życiu uda mi się ten egoizm poskromić, a no jestem egoistką, co by tutaj ukrywać, jestem egoistką, dużo we mnie jeszcze egoizmu, to ja jestem taka bardzo szczęśliwa. To nie jest łatwe, ale to trzeba się na tym przyłapać. Po pierwsze trzeba się przyłapać na tym egoistycznym myśleniu. Kiedy jest taki moment, że mogę ten egoizm w sobie zdusić, że mam taką okazję, żeby na przykład nie zaznaczać swoich jakichś zasług, nie? Żeby kiedy ktoś coś mówi, nie mówić, a ja zrobiłam to i to, kiedy mój mąż na przykład coś mówi. I ilekroć mi się uda powstrzymać to właśnie takie a ja, a ja, to jestem taka szczęśliwa, wiecie? Tak mi dobrze wtedy, tak się cieszę, że zwyciężyłam ten egoizm. Ale niestety, no wiele razy się zdarza tak, że nie udaje mi się tego egoizmu zwyciężyć. Dopiero po fakcie się łapię, po co ja to zrobiłam, po co ja się tak zachowałam, dlaczego nie zrobiłam tego inaczej, dlaczego się wtedy nie uśmiechnęłam. Dzielę się z Wami taką osobistą rzeczą. Ja mam problemy z kręgosłupem i kiedy ja dłużej tak coś tam robię w kuchni, to zaczyna mnie boleć kręgosłup, ta dolna część. I u mnie się to jakoś przekłada na emocje, strasznie. Jak mnie zaczyna boleć kręgosłup, to ja się denerwuję. Po prostu wtedy jakby wchodzą we mnie jakieś takie emocje, takie zdenerwowanie i takie oskarżanie też wchodzi mi w głowę, takie oskarżanie innych, dlaczego oni mi nie pomagają, tak?
Dlaczego ja muszę to na przykład robić? I wczoraj właśnie była taka sytuacja, gdzie mnie ten kręgosłup zaczął tak właśnie mocno boleć i już wchodzi ten mój egoizm, nie? To takie skupianie się, a czemu ja, a czemu ja? Dałam się niestety temu ponieść. I był taki moment, kiedy przyszli wszyscy na kolację, a ja taka jak osa. No, mama, czemu jesteś taka zdenerwowana? Przestań. Mąż do mnie też, no Ania, co się stało? I dopiero po chwili taki, ja mogę przecież inaczej. Ja nie muszę w taki sposób. I jakoś przywołałam się do porządku. I wtedy dopiero przyszło takie ukojenie i takie wyzwolenie i wtedy przestałam też myśleć o tym bólu. Kiedy odwróciłam wzrok od siebie, a pomyślałam, że ja mogę to przecież dać innym. I oczywiście ja nie zachęcam do tego, żeby się zatyrać, tak, dla innych, żeby dać się podeptać innym. To nie o to chodzi. Tylko są sytuacje, kiedy ktoś inny nie może mi na przykład pomóc, bo jest zajęty i ja wtedy decyduję się, że ja to zrobię, ale jeżeli ja się decyduję, to bardzo dobrze jest, jeżeli robię to właśnie z taką radością, z taką wolnością serca, z uśmiechem, a nie myśląc o tym, że ja coś straciłam, że ja dałam za dużo z siebie. Bo taka postawa nas nie, to nie jest w ogóle działanie dla dobra innych. To jest dalej karmienie tego swojego egoizmu. Także dzisiejsze dla mnie właśnie czytania są taką zachętą do tego, żeby przychodzić do Boga i żeby Mu ten swój egoizm oddawać, żeby On mógł też nas z tego leczyć, żeby mógł nam pokazywać sytuacje, w których możemy poskromić ten egoizm, w którym możemy wzrastać w Chrystusie i stawać się tacy coraz bardziej dla innych, tacy, że będziemy nieść ukojenie i cieszyć się z tego, że niesiemy to ukojenie i pomoc, a nie myśleć, ojejku, znowu ktoś mnie wykorzystał, znowu to ja musiałam tam komuś pomóc, a nie ktoś mi. To nie jest w ogóle droga do dawania pomocy, do dawania siebie. I dzisiaj właśnie w Ewangelii jest taki przejmujący obraz. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. I Pan Jezus pragnie właśnie, żebyśmy przychodzili do Niego, żebyśmy kładli się właśnie przed zachodem słońca, u Jego stóp, żebyśmy my Mu dawali się uzdrawiać. I On nas będzie prowadził ku takiej wolności, że będziemy pragnęli dawać dobro innym i że będziemy naprawdę potrafili zapominać o sobie w taki zdrowy sposób, w taki sposób, który będzie nas rozwijał, który będzie nas wzmacniał duchowo, który będzie nas przybliżał do Chrystusa, który będzie sprawiał, że będziemy właśnie, że nasze dłonie, nasze oczy, nasze usta będą niosły Jego miłość. Będziemy takimi, no właśnie sługami, przez których może działać Bóg, takimi jak Apollos, jak Paweł. Oni się nie uważali za źródło łask, oni się uważali za takie przekaźniki tych łask. I to piękne w nich było, nie? Że oni nie szukali siebie, tylko szukali właśnie Chrystusa. Szukajmy Chrystusa, szukajmy Jego, a nie siebie i przed Nim się uniżajmy, a wtedy On nam da wzrost. Kochani, może zakończmy znowu dzisiaj modlitwą. Panie, przychodzimy do Ciebie, abyś dotknął naszych serc, abyś wypalił egoizm, który w nich ciągle jeszcze mieszka, żebyśmy stali się takimi naczyniami, w które Ty wlewasz swoją miłość i z których ta miłość może później wylewać się na innych ludzi. Niech każda pomoc, którą niesiemy drugiemu człowiekowi, każde dobre słowo wypływa z głębi naszego serca i będzie czynione z wdzięcznością Tobie za to, że dajesz nam taką możliwość, że możemy dawać innym Twoją miłość. Bądź uwielbiony, Panie. Tobie chwała i cześć na wieki wieków. Amen. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. U mnie się rozpadało na dobre, ale niech ten deszczyk podlewa roślinki, które są spragnione wody, tak jak my jesteśmy spragnieni właśnie Bożej łaski i Bożego uzdrowienia. Pa!